Wszystkich witamy w wirtualnej szkole z charakterem. Czas wyjątkowy, więc też wyjątkowe nasze spotkanie. Żeby mówić szybko i na temat. Od najbliższych dni rozpoczynamy dla Was, dla Waszych rodziców, dla naszych uczniów szkołę wirtualną, w której będziemy starać się z Wami podzielić naszą wiedzą, umiejętnościami w inny sposób, taki jakim żeśmy się jeszcze nie dzielili z Wami, korzystając z sieci. Będziemy starali się to zrobić najlepiej jak umiemy, ale na początku musimy się tego z Wami najlepiej jak potrafimy i najszybciej jak potrafimy nauczyć. Będziemy podawać Wam wszelkie szczegóły poprzez stronę szkolną. Na stronie szkolnej będą odnośniki do nowych sposobów komunikowania się z Wami. Bardzo dużo zależy od tego, jak będziecie pracować i ten system przynosi efekt tylko i wyłącznie wtedy, gdy my coś będziemy Wam dawać, a Wy z tego będziecie korzystać. Tym, co chcemy Wam dać, to jest wiedza. Chcemy się podzielić z Wami wiedzą, roztropnością, mądrością, umiejętnościami, abyście z tego ciężkiego czasu, którym musimy się wszyscy jakoś na nowo odnaleźć, podzielili się tym, co jest najważniejsze, czyli naszą wiedzą, naszymi umiejętnościami, naszą umiejętnością uczenia Was. Co jest najważniejsze, każdy z nauczycieli poda Wam już w oddzielny sposób, jak się będzie z Wami komunikował. Ale najważniejsza rzecz, to musicie to chcieć zrobić, musicie chcieć w tym uczestniczyć. Oczekujemy od Was aktywności i dzielenia się tą aktywnością z nami poprzez bezpieczny sposób komunikacji, jaką jest sieć. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w wirtualnej szkole. Startujemy od poniedziałku.